Dobry wieczór, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
A naszym gościem jest Kajetan Kajetanowicz. Dość późna pora, za 15 minut 21, piątek wieczór. A witamy serdecznie.
Cześć, cześć, witam. Za 15 minut idę spać.
Tak właśnie myślałem, dlatego dzwonię teraz, a nie o 21. A drugim powodem tego, że dzwonię teraz, a nie o 21 jest to, że o 21 program już się kończy, więc trudno byłoby porozmawiać na antenie. A myślę, że to ma ogromną wartość, ponieważ już dawno się nie słyszeliśmy na antenie naszego radia.
No już myślałem, że się obraziłeś na mnie, <laughs> ale...
Nie, absolutnie, ale jeździć gdzieś po jakichś dziwnych krajach, po jakichś krajach południowych, w zimie jeździć, co ty tam robiłeś, co wy tam robiliście, powiedz?
<laughs> No tak, byliśmy przez prawie tydzień na nartach we Włoszech i tam blisko granicy szwajcarskiej. Trochę sobie pojeździliśmy na tych nartach, ale fajnie, opaliłem sobie ryja, że tak brzydko powiem. <laughs>
Opaliłeś się, opaliłeś się.
Tak.
Tak, ale na nartach, lubisz jeździć na nartach? To jest taka dobra forma dla kierowcy.
Nie jeździłem przez 3 lata na nartach, bo doszedłem do wniosku, że...
Mhm.
A 3 lata temu jeździłem tylko kilka razy, bo też miałem długą przerwę. Uznałem, że nie będę tego robił, bo mogę sobie zrobić krzywdę, więc w tym roku podszedłem do tego zupełnie inaczej i postanowiłem zupełnie na lajcie zjeżdżać z górki, bo ja zawsze to, czego tylko się nie chwytam, to chcę robić szybko, jak najszybciej. To znaczy, jak jeździłem na motorze, to też chciałem jak najszybciej, no, czyli szybciej niż potrafiłem.
I tak wszystko, wszystko. I tak wszystko, wszystko jak najszybciej.
No, i tak naprawdę to tylko z jazdą autem mi wychodzi. <laughs>
Wiesz, to nie jest tak źle, że tylko to ci wychodzi, czy też nie wychodzą ci inne rzeczy, bo nie zawsze to polega na tym, żeby jak najszybciej wszystkie rzeczy robić. Chyba.
Tak też słyszałem, że nie można robić wszystkiego dobrze, no.
Mhm. Dokładnie.
Że jak się skoncentrujesz na jednej rzeczy, to masz szansę, czy tam na kilku, to masz szansę to wykonywać dobrze.
Dlatego na przykład nie jeżdżę na nartach. Ostatni raz na nartach jeździłem 15 lat temu i to się skończyło wtedy źle, więc 15 lat mam przerwy, tak mogę powiedzieć.
No ja też widziałem właśnie, jak helikopterem tam transportowali kilka razy ofiary <laughs> z drobniejszymi, a czasami nawet z grubszymi tematami, tam jakieś złamania nogi.
Mhm.
No nie mogłem sobie na coś takiego pozwolić, dlatego powiedziałem sobie w głębi duchu, że będę zjeżdżał spokojnie. I tak sobie tam pozwoliłem kilka razy, <laughs> ale było okej.
Więc trzeba pojechać szybciej. No ale oczywiście urlop urlopem, ale udało ci się pojeździć samochodem i to nie byle jakim. Byliście w Maranello, jeździłeś Ferrari, prawda?
Tak, miałem okazję się takim autem przejechać. Bardzo fajnie, natomiast tak jak napisałem na naszym Facebooku, nie zamieniłbym tego na rajdówkę. <laughs> To znaczy
To bardzo dobra informacja.
rajdówki na ten samochód, może tak, bo jest oczywiście przyspieszenie, jest hamowanie, tak, dobre, ceramika, wszystko działa poprawnie, ale samochód rajdowy jednak dostarcza więcej frajdy.
Ale wiesz, jakie plotki pojawiły się w momencie, kiedy ten news pojawi się na Facebooku?
<laughs> Nie wiem.
Plotki pojawiły się takie, że zapewne Kajetan Kajetanowicz rozmawia z firmą, która jest właścicielem firmy Fiat, firmy Ferrari, przepraszam, czyli z Fiatem. No i być może jakieś Punto, jakieś Super 2000, być może coś takiego w przyszłości. Hmm?
No być może tak, ale to akurat nie było z tej okazji. <laughs>
Aha, czyli coś jednak może być na rzeczy.
Ta przejażdżka nie była w żaden sposób związana z samochodem klasy 2000.
Kajetanie, Rajd Lotos wygrana, w zasadzie zdominowany przez was. Powiedz, jak dobrze musiałeś spędzić zimę, żeby taki wynik na mecie osiągnąć?
No dobrze. <laughs> Dobrze, ja uwielbiam jeździć samochodem. No chyba się nie trudno domyślić, a zima jest, no, sprzyja takim zabawom. I może nie przejechałem tyle kilometrów, ile w zeszłym roku, ale byliśmy naprawdę dobrze przygotowani. Cały zespół ciężko pracował, ja to zawsze powtarzam, ale podchodzimy do tego z pasją, to się łatwiej wtedy pracuje. Oczywiście nie robimy tego na siłę. No i później są efekty.
Mhm.
Rajd to jest egzamin i wszystko to, co zrobimy przed rajdem, bardzo dużo, może tak, ma wpływ na to, jak później w efekcie końcowym pojedziemy i jaki jest wynik.
I tych egzaminów w tym roku no, będzie jeszcze sporo i te egzaminy będą być może nawet trudniejsze, bo będą wymagały od was no, być może jeszcze większego skupienia ze względu na to, że no, konkurencja nie śpi i dysponuje samochodami kategorii Super 2000, które no, według wszystkich różnych porównań, technicznych porównań powinny być i są zazwyczaj szybsze na różnych trasach, prawda?
I tak wystarczy spojrzeć na wszystkie inne rozgrywki Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa IRC, czy też Mistrzostwa Świata. Także tam nie ma w ogóle samochód grupy N czy R4 podejścia w zasadzie na żadnym rajdzie pod samochód S2000. No ale w niektórych krajach zdarza się, że można rywalizować. No ale myślę, że konkurencja, bo masz na myśli oczywiście bardzo szybkich kierowców, z którymi się ścigamy w Polsce, mocno, mocno się weźmie do roboty, że się zmotywuje po rajdzie Lotos,
Mhm.
To też oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że to zależy też od kilometrów, które mają przejechane, czy będą mieli przejechane.
I tam może dać takie powiedzmy dobre wyczucie auta, prawda?
Te kilometry, no właśnie, musi być feeling, te kilometry. Oczywiście, wiesz, no, czy się można na to tym tłumaczyć, czy nie, to jest inna sprawa, bo jeżeli jeździ się samochodem klasy S2000, to musi się tym samochodem trochę pojeździć, jak każdym innym.
Mhm.
Natomiast jeżeli się nie ma kasy na ten samochód, czy na testy, no to też trzeba się zastanowić, czy warto. Ja teraz nie oceniam nikogo w żaden sposób, tylko ja mówię z własnej perspektywy. Być może było by nas stać pojechać takim samochodem, ale nie na pewno na wysokim poziomie, na takim poziomie, jakim możemy startować samochodem klasy R4.
Ale oczywiście to jest waszym marzeniem, starty samochodem kategorii Super 2000, <laughs> prawda?
No ba. <laughs> No, od wielu lat.
A powiedz mi tak, czy czujesz, że
Może kiedyś, może się jeszcze karnę tym samochodem, zanim on będzie jeździł w klasie historycznej.
no, przed przesiadką do samochodu klasy WRC być może, o tak. Ale powiedz, czy czujesz, że odnalazłbyś się w takim samochodzie?
No, myślę, że nie miałbym żadnych skrupułów, żeby spróbować.
I żeby to auto spróbować wykorzystać i wycisnąć z niego tyle, ile się da.
No.
Przed chwilką, Kajetanie, przed chwilką naszym gościem był dyrektor 40.
Dokładnie.
Rajdu Świdnickiego Krause, pan Roman Grygianiec. I zapytałem go, czy ma jakieś pytanie do ciebie.
Pozdrawiamy pana Romana.
Bardzo pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I zapytałem, czy ma jakieś pytanie do ciebie, więc pytał o uwagi, o pewne no, takie uwagi krytyczne, w które on się mocno wsłuchuje. I pytanie o prolog tego właśnie rajdu, pierwszej rundy asfaltowej, która no, już za miesiąc i dni kilka, czy też kilkanaście się odbędzie w Świdnicy. Powiedz, jak podoba ci się próba po Świdnicy, bo wiem, że tą próbę oglądałeś.
Tak, zresztą zaraz jak się dowiedzieliśmy, że na swojej stronie zamieściliście informacje dotyczące rajdu, to zamieściliśmy te informacje na naszym Facebooku, czyli też promujemy rajd <laughs> i rajdy w Polsce.
No to bardzo dobrze, to bardzo mile widziane, tak.
Oczywiście patrzyłem też na ten filmik, który jest zamieszczony z rajdu, z prologu tego rajdu.
Mhm.
Też go macie na stronie. Ładne Subaru jakieś jechało. <laughs> Takie czerwone. Czy wiesz kto to?
To bardzo dobry kolor.
Nie. To się, no fajny kolor.
Nie, nie wiem, absolutnie nie wiem.
Fajny kolor. I podoba mi się. Znaczy fajnie, że w ogóle jest taki prolog, że jest taka inicjatywa. Znaczy prolog, to ja nie wiem, czy to jest prolog, czy to się zalicza w tej nomenklaturze rajdowej, jak to się powinno nazywać, czy to jest prolog, czy odcinek, tak?
Mhm.
Ale nieważne, wiemy, o co chodzi.
Odcinek specjalny po mieście, o tak.
Dokładnie. To jest bardzo fajna inicjatywa i uważam, że takie odcinki powinny być organizowane. Jak on wygląda? No, jest tam oczywiście dużo zakrętów o kącie prostym, tak, o kącie 90 stopni.
Mhm.
Ale ma 4 kilometry, więc się udało tymi uliczkami pojeździć. Ja jeszcze tego prologu nie jechałem, bo wiem, że po Świdnicy był kiedyś. Ja nie mówię o odcinku tym, którym tam szedł gdzieś, był start w Świdnicy i meta Świdnicy, taki dłuższy odcinek.
Mhm. Tak, dokładnie. I on szedł częściowo po tych ulicach również, po których jest rozgrywany, będzie rozgrywany ten prolog.
Ale wiem, że właśnie kiedyś już jechał ten odcinek, prawda? On był przeprowadzany.
Mhm.
Znaczy nie wiem, czy w takiej konfiguracji, ale wielu zawodników bardziej doświadczonych stażem to <laughs> ten odcinek jechało.
Nieco innej konfiguracji. Mhm.
No myślę, że to jest fajna rzecz i trzeba to kultywować. Jeśli wypali w tym roku, a mam prawie 100% pewność, że wypali, to będzie dobrze.
Także powinno być dobrze. I później kolejne rajdy. To zapowiada się, że będzie trudny sezon, prawda? Zapowiada się, że ten sezon będzie wyczerpujący, że będzie dużo walki w tym sezonie, różne oczywiście imprezy. Powiedz, jak zapatrujesz się na wasze starty, no i na walkę o trzeci tytuł rajdowych samochodowych mistrzów Polski.
Jestem przekonany, że będziemy dawać z siebie wszystko jak zawsze i że będziemy mieć motywację, pomimo tego, że tutaj można tak sobie to układać w głowie, że to zwycięstwo w rajdzie Lotos przyszło nam lekką ręką, to tak właśnie tej motywacji nie straciliśmy i mamy cały czas, myślę, że będziemy tą motywację utrzymywać na najwyższym poziomie, tak samo jak adrenalina będzie w naszym organizmie buzowała, tak myślę, że ta motywacja też będzie cały czas, no bo wtedy będziemy silni i myślę, że tak jak pokazaliśmy na rajdzie Lotos Baltic Cup, że stać nas na to, żeby obronić tytuł mistrzów Polski, tak myślę, że właśnie pojedziemy następne rajdy. Oczywiście nie będzie tak łatwo i te warunki, które spotkały nas na Lotosie, na rajdzie Lotos, były ekstremalnie trudne i trochę jeździłem w tych warunkach, można powiedzieć, że nawet dużo w takich warunkach wiedziałem, z czym się to je. Natomiast jeśli nawierzchnia będzie bardziej jednolita, to oczywiste jest to, że nie będzie takich dużych różnic czasowych, ale mam nadzieję, że to my będziemy wychodzić zawsze z tego na czele, no, z tej rywalizacji, aczkolwiek rajdy są nieprzewidywalne, konkurencja jest bardzo mocna i będzie ostra walka.
Myślę, że też
Każdy będzie chciał wygrać, każdy z tych co najmniej 5 zawodników w klubie.
to, co pokazaliście również na rajdzie Lotos, no, wykonaliście pewną bardzo ważną rzecz. Pamiętam, jak kiedyś zapytałem się bardzo doświadczonego zawodnika Krzysztofa Hołowczyca o jego doświadczenia i o takie no, próby rad dla ciebie, dla waszej załogi. Cóż zrobić po zdobyciu jednego, dwóch tytułów Mistrza Polski.
I on wtedy odpowiedział, że należy przyspieszyć. Więc myślę, że takiego, tak, jeszcze szybciej jechać.
<laughs> Jeszcze szybciej jechać, no. No tak, no.
I jak na razie wam się to udaje, jeżeli spojrzymy na Rajd Lotos chociażby, więc miejmy nadzieję, że to będzie ciekawy sezon, ale jest wielu zawodników, którzy się dozbroili, tak jak chociażby Michał Bębenek, który w samochodzie Super 2000 może być bardzo, bardzo groźny, tak jak i był bardzo groźny w grupie N.
No proszę mi wierzyć, nie jest to łatwe. Uwierzcie nam, że nie jest łatwe walczyć z zawodnikami dobrymi, świetnymi w takich samochodach. No ale będziemy ostro walczyć. Nie poddamy się na pewno, a zresztą jesteśmy liderami, więc mamy na razie głowy w górze, choć nie w chmurach.
No to też bardzo ważne.
<laughs> Zdajmy sobie z tego sprawę, że to będzie trudny sezon, ale takiego właśnie oczekujemy.
Więc niech ten sezon będzie ciekawy, niech będzie ciekawy również dla kibiców. Kajetanie, bardzo dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszej audycji.
Ojej, ojej, jak oficjalnie.
Bardzo oficjalnie, bardzo, tak przygotowałem sobie i tak wszystkim teraz mówię dzisiaj, wiesz.
<laughs> Dziękuję bardzo. Tak, no to dzięki bardzo.
Pierwszemu Michałowi tak powiedziałem, dyrektorowi rajdu też tak powiedziałem i tobie też tak mówię bardzo oficjalnie. Fajnie, prawda?
Dziękuję, kłaniam się nisko. <laughs>
<laughs> Dziękuję Ci serdecznie, życzę dobrej nocy.
Trzymajcie się, no, za chwilę idę spać.
Zaraz sen, jeszcze półtorej minuty, nie, minuta 15 i Kajetan Kajetanowicz idzie spać.
Tak jest.
News dnia, moi drodzy, o godzinie 21 w piątek Kajetan Kajetanowicz zazwyczaj kładzie się spać. Serdeczne dzięki.
To i tak już późno. Dziękuję. Trzymajcie się.
Dzięki serdeczne, do usłyszenia.
Dobrej nocy. Pa.